Cześć! Zapraszam Was do nowego odcinka z cyklu Z kamerą wśród roślin. Dzisiaj zajmę się tym pięknym skrzydłokwiatem. Pamiętacie go z odcinka z paczką niespodzianką. Aż dziw, że jeszcze go nie miałam w swojej kolekcji, ale tak, nie mam skrzydłokwiatu, znaczy teraz już mam. Przyszła pora na to, żeby go przesadzić, ponieważ ja nie lubię, jak rośliny zostają w podłożu produkcyjnym. Na pewno nie zmienię mu doniczki, wymienię tylko podłoże, przytnę te przyschnięte listki, gałązki i następnie postawię go na parapet w sypialni, żeby oczyszczał powietrze. Skrzydłokwiat jest to roślina doniczkowa bardzo lubiana. Znana jest ze swoich zdolności oczyszczania powietrza z toksycznych substancji lotnych, np. formaldehydu. Pochodzi z Ameryki Środkowej i Południowej. Tworzy gęste kępy długich, ciemnozielonych liści. Tworzy białe kwiaty, które mogą się pojawiać cały rok i delikatnie pachną. Skrzydłokwiat lubi stanowisko jasne, ale nie w bezpośrednim słońcu, ponieważ jego liście są dosyć cienkie i łatwo je przypalić. Latem odpowiednia temperatura to ta w granicach między 18 a 22 stopnie, zimą nieco chłodniej, tak 16 do 18 stopni. W okresie wiosenno-letnim podlewamy roślinę nawet 2-3 razy w tygodniu, ponieważ jest to roślina wilgociolubna. Zimą ograniczamy podlewanie, lepiej jest go przesuszyć niż przelać. Gdy liście lekko opadają, skrzydłokwiat daje nam znać, że należy go podlać. Żeby bardziej nie stresować rośliny, zostawiam ją w tej doniczce, w której ją dostałam. Nie będę rozdzielać sadzonek, zrobię to dopiero na wiosnę. Dam jej większą doniczkę, być może rozsadzę na więcej roślin, ale w tej chwili chciałabym, żeby tę jesień i zimę została tak jak jest, no jedynie z wymianą podłoża. W fazie wzrostu nawozimy co 2 tygodnie podczas podlewania odżywką do kwiatów kwitnących, ale stosując 1/4 dawki. Skrzydłokwiat rośnie dosyć szybko i co roku na wiosnę może wymagać przesadzenia do większej doniczki. Podczas przesadzania można oddzielić od siebie sadzonki, tworząc osobne rośliny. Można też spróbować ukorzenić liść lub łodygę.
Jeżeli chodzi o rozmnażanie z liścia, to odcinamy liść, dzielimy go na mniejsze kawałki, tak aby zawierały nerw główny. Następnie ogonkiem w dół wkładamy te kawałki do podłoża, przykrywamy całość folią, a jeszcze wcześniej zraszamy podłoże. Tworzymy taki ciepły i wilgotny klimat. Gdy sadzonki się ukorzenią, można je przesadzić do innego podłoża. Rozmnażanie z łodygi następuje w taki sposób, że łodygę odcinamy tuż przy podłożu, następnie wkładamy ją do wody. Wodę wymieniamy tak co 2-3 dni. Gdy sadzonka będzie miała korzenie, to wtedy wkładamy do podłoża. Skrzydłokwiat to żelazna roślina, ale mogą się pojawić pewne problemy. Gdy żółkną liście, może to oznaczać zbyt silne nasłonecznienie. Gdy bledną liście, może być to brak nawożenia lub zły nawóz, taki, który zawiera za mało azotu. Jeżeli liście nam żółkną i widzimy pajęczynkę, to jest szkodnik przędziorek i należy zastosować oprysk. Gdy końce liści robią się suche, to oznacza zbyt małą wilgotność powietrza. Jeżeli liście więdną, to roślina jest przesuszona. Gdy pojawiają się brązowe plamy na liściach, skrzydłokwiat ma za zimno, może być też to wynik złej wody, zbyt twardej lub też oznaka przenawożenia. No dobrze, skrzydłokwiat ma wymienione podłoże, lekko odświeżone, odcięte te suche listki zniszczone. Tutaj jeden kwiat jest zniszczony, ale go sobie jeszcze zostawię. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Miłego dnia. Cześć!